Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam osoby z podznaku Barana na horoskop na luty. Zrobimy krzyż celtycki, sprawdzimy Waszą sytuację w lutym, kochani, jak będzie wyglądać, jakie są przeszkody, jak je pokonać, jakie są Wasze myśli. Zobaczymy, co idzie do Was z zewnątrz, co zostawiacie już za sobą i rezultat, czyli z jaką energią będziecie wchodzić już do marca, już do kolejnego miesiąca. Drogie barany, to jest czytanie dla Was, horoskop na luty, dla wszystkich osób, które mają barana w znaku słonecznym, ascendent, księżyc, znak wedyjski. Sprawdzimy, co karty będą chciały Wam powiedzieć, co pokazać. Główna energia dla Was na luty. Wasza sytuacja, przeszkody, Wasze myśli, przeszłość, czyli to, co zostawiacie już za sobą, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, perspektywy, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Drogie barany, zaczynamy. Energia na luty. Niezależność. Takie uniezależnienie się od kogoś. No, takie po prostu taka ważne będzie w tym miesiącu dla Was, żeby nie być zależnym od kogoś, żeby po prostu, żeby jak najmniej tak jakby takiego właśnie współuzależnienia. No, być może będziecie się też właśnie od kogoś, drogie barany, tak jakby odwracać troszkę. Nie po to, żeby od kogoś odejść, tylko żeby się uniezależnić, żeby ta zależność była coraz mniejsza. Taka jest główna energia. Zobaczymy, jaka wasza sytuacja. Pustelnik. No, zobaczcie, że tutaj tak po prostu to jest taka energia. Przyszedł na to czas. Przyszedł na to czas, żeby się usamodzielnić, żeby się uniezależnić, żeby pójść tak swoją drogą. O, tutaj to jest, tak jest pokazane, że będziecie o tym myśleć. Przynajmniej jeżeli tego nie zrealizujecie, to będziecie o tym myśleć. Będziecie mieć taką potrzebę. Lub też po prostu tutaj ktoś od Was się tak jakby uniezależnia i tutaj może być tak, jeżeli jest taka sytuacja, to baran będzie to odbierał w taki sposób, że będziecie się czuć przez chwilę samotni. Zobaczcie, przy tej karcie pustelnik jest tak, że to nie jest wszystko stracone, że tutaj, że albo się po prostu przywykniecie do tej sytuacji, albo się przyzwyczaicie, albo się okaże, że to nie jest, że nie wygląda tak źle jak na samym początku. Zobaczymy, jeszcze dołożymy.
Dziesiątka kielichów, no kochankowie, zobaczcie. Paź buław. Jeżeli tak jest, to jest taka zmiana energii, że tak jakby, drogi baranie, po prostu nie ma się co smucić. Nawet jeżeli przez chwilę będziecie mieć takie poczucie takiego osamotnienia, takiej pustki, to to jest przez chwilę tylko. Jest dziesiątka kielichów, karta kochanków, paź buław. Tak jakby do was się też szczęście uśmiechnie. Więc tutaj, jeżeli jest teraz tak, że to ktoś się odsuwa od was, bo potrzebuje się uniezależnić, no to tu jest pokazane, że do was też to szczęście przyjdzie. Czyli tutaj nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, dosłownie. A jeżeli to wy się od kogoś tak troszkę odsuwacie, bo potrzebujecie sami coś zrobić, po prostu, po swojemu, no to tutaj też jest taka energia, zobaczcie, że to jest dobry kierunek, że to jest dobry pomysł. No, ogólnie energia tutaj bardzo dobra. Zobaczymy, jakie przeszkody. Słońce. I teraz znowu jest tak pokazane, że po prostu na przeszkodzie jest to, że ktoś tego nie postrzega jako szczęście. Ktoś na przykład, kogo wy się odsuwacie, to ta osoba przynajmniej na początku nie postrzega to jako zrządzenie losu, jako wielkie szczęście. Albo wy po prostu, bo to jest na przeszkodzie, wy na przykład pragnąc tej niezależności też nie patrzycie na to w ten sposób, że może to wam przynieść takie duże szczęście, bo to jest, zobaczcie, to jest dobra energia, że tutaj tak jakby może być tak, drogie barany, że wchodzicie też w relację z kimś, na przykład wy albo ta osoba, która się właśnie odsuwa. Też tak czuję, że dla kogoś z was to może być tak, że to jest ktoś, z kim jesteście w jakiejś relacji związani, być może właśnie, być może to jest jakaś rodzinna sytuacja, przyjacielska, w pracy, ktoś się potrzebuje uniezależnić i wejść w jakąś relację z kimś innym. Jest taka potrzeba. Tutaj na przeszkodzie jest to słońce, czyli tak właśnie, no wiadomo, że to może się jakoś ułożyć, ale nikt tak nie patrzy na to, być może nikt albo ktoś po prostu tak pozytywnie, optymistycznie. Sąd. O, ósemka buław, zobaczcie, to jest na przeszkodzie. To się nie skończy dobrze. Słońce i sąd. To się nie skończy dobrze. Ósemka buław. A jednak tutaj to wam wszystkim zrobi po prostu dobrze. O, w energii. Poruszenie tej energii zrobi dobrze. To wykona swoją robotę, nawet jeżeli to jest właśnie na przeszkodzie, że to się nie skończy, to ta niezależność, to odsunięcie się, to być może to, że to nie będzie dobrego końca, a tutaj jest ta ósemka buław, czyli to poruszenie tej energii, że ktoś na przykład byliście z kimś w jakiejś zależności i to, że jest poruszenie tej energii, to okaże się dla wszystkich takie zbawienne, dobre. Wasze myśli, sprawiedliwość. No po prostu być może tutaj jest tak, że to baran właśnie tego potrzebuje, tej niezależności. Macie takie poczucie, już czas. Jeżeli jest druga strona, no to macie też takie, dokładnie takie same poczucie, już czas. Czyli tak jakby tutaj do tego punktu teraz doszliśmy, gdzie kto by to nie robił, to jest takie poczucie, że nie da się już inaczej. Doszliście po prostu do muru, tutaj w takiej sytuacji i już tak jakby razem wspólnie ta zależność już nie może przetrwać. Trzeba to zmienić. Trzeba się po prostu uniezależnić. No, jest na to najwyższy czas. I wy, drogie barany, że to jest właśnie z wami rezonuje, to wy wiecie o tym, że to jest najwyższy czas, że ten moment musiał nadejść.
Siódemka denarów, księżyc, umiarkowanie, czyli tak właśnie, tak macie w myślach pokazane, czy to jest po waszej stronie, czy po stronie kogoś po prostu, no, że ten czas musiał nadejść. Siódemka pentakli, księżyc, umiarkowanie, że wiadomo było, czy wcześniej, czy później, ale do tego punktu dojdziemy. No, tak macie w myślach. Takie pogodzenie z tym, że tak jakby po prostu baran wiedział, że tak musi być, że tak to się skończy. Przeszłość, czyli to, co już zostawiacie za sobą. Królowa mieczy. Wydaje mi się, że tutaj jest takie przemyślenia zostawiacie za sobą, że jeżeli trwałoby to dłużej, ta zależność wasza, no to to jest taka energia, że tak jakby nie przeszło, mogłoby to pójść w taką stronę, że gdybyście to utrzymali, że byłoby takie niezadowolenie. To jest taka energia, tak jakby ktoś po prostu był trochę z nie swojej, to nie jest moja wola, żeby być w tym miejscu. Jeżeli nie zdecydowalibyście na tą niezależność, albo ktoś, żeby tą zależność po prostu właśnie tak rozerwać, no to nie byłoby zadowolenia. Czulibyście, że to jest ktoś, kto jest z wami z musu. Mielibyście takie odczucie, jeżeli to było na przykład zawodowo, czy jakoś rodzinnie, czy relacyjnie, to mielibyście takie poczucie, że to jest ktoś, kto nie chce być w tym miejscu, w którym jest. Ale to już zostawiacie. Szóstka mieczy, ósemka denarów. Czyli po prostu tutaj jest taka energia, dobrze, to zróbmy to, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zróbmy to, szóstka mieczy. Tak jakby puszczacie na przykład kogoś wolno, albo sami dajecie sobie takie przyzwolenie, być może ktoś tam też mówi tak, dobrze, szóstka mieczy. Jeżeli chcesz, no to tutaj, jeżeli byście to zostali w tym, to wcześniej jest piątka mieczy, czyli dochodziłoby do konfliktów. Do takiego niezrozumienia konfliktu. Szóstka mieczy. Udało się dzięki temu, właśnie udało się to ominąć. Ósemka denarów. I zobaczymy, jak to zadziała. Teraźniejszość. Wisielec. No i to tak właśnie działa. Jest tutaj, zobaczcie, ósemka denarów i wisielec, czyli to w lutym to będzie po prostu pracować. To będzie tak jakby w procesie. Jeszcze nie jest powiedziane, co z tego będzie. Jeszcze nie jest powiedziane, czy... Znaczy tutaj raczej jest taka energia, że ktoś się na to decyduje, ktoś lub wy, ale to jest cały czas jest proces. Jeszcze tak do końca nie wiadomo właśnie, nie wszystko wiadomo, nie jest takie przejrzysta ta sytuacja. Dwójka buław, as buław, paź denarów. To jest ktoś, kto się wciąż decyduje na coś, ale dzięki temu, że ma przestrzeń na to, może to zrobić z takiego punktu, nie, że muszę się wyrwać na przykład z tej właśnie, z tej współpracy, czy z tego związku, z tej zależności i wtedy robię wszystko, cokolwiek, tylko żeby się wyrwać, tylko mam na to przestrzeń, czyli z innego punktu ktoś decyduje lub wy. Dwójka buław. Mam taką, mogę naprawdę wybierać, to jest taki wolny wybór. Mogę sam decydować, czy chcę to, czy chcę tego. No, as buław jest as buław, paź denarów, czyli ktoś się decyduje I idzie w tą stronę. Szóstka buław. I to jest zwycięstwo. I powiem Wam, że tutaj, jeżeli to z Wami właśnie będzie rezonować, drogie barany, to dzięki temu to jest zwycięstwo. Dzięki temu, że daliście komuś przestrzeń, lub że daliście sobie szansę na tą przestrzeń, jest zwycięstwo. Czyli ta relacja jest do uratowania. Ta współpraca jest do uratowania. Po prostu nawet jeżeli nie będziecie ściśle współpracować, to nie będziecie wrogami, nie będziecie po prostu z musu, nie będziecie mieć takiego poczucia, że zostałam w miejscu, którego już nie znoszę, który po prostu już nie mogę się tam dogadać. Dzięki tej właśnie przestrzeni. No, jest zwycięstwo. Najbliższa przyszłość. Piątka mieczy. A jednak coś tam jeszcze wyjdzie. Piątka mieczy, królowa denarów, arcykapłan, rycerz buław, siódemka buław, czwórka kielichów. Tu jest ta piątka mieczy, to kochani, może mówić o tym, że tak jakby tutaj ktoś podejmuje decyzję i ta jedna z tych osób, które były właśnie zależne od siebie, jest w tej roli, że podejmuje decyzję, ma zwycięstwo, idę w coś, ale ta druga strona jeszcze nie. Pamiętacie, co mówiłam tutaj na samym początku? Że jest ten pustelnik, czyli jest ten właśnie, jest być może to w tej teraźniejszości to zawieszenie i ta energia później jest taka fajna, ale trzeba będzie na nią troszkę poczekać. Trzeba będzie na tą dziesiątkę kielichów, to trzeba będzie troszkę poczekać. I tutaj może właśnie jest taka energia, nie nadchodzi. Miała przyjść ta dziesiątka kielichów, nie nadchodzi. No to ja teraz tak pozbyłem się wspólnika, albo nie mam tego współpracownika, albo nie jestem w takiej relacji, no to nie mam nic. Co to za wygrana dla mnie? Co to za zwycięstwo? Co to za deal w ogóle? Po prostu to nic tutaj dla mnie nie ma dobrego. Trzeba będzie na to poczekać, bo właśnie ta jedna strona, chyba że to jesteście wy i ta druga strona się tak będzie wkurzała o to. No po prostu zdobywa to, co chce. Jest królowa denarów, jest arcykapłan, rycerz buław. A ta druga strona jeszcze musi na to poczekać, więc tak jakby to jest, będzie w najbliższej przyszłości taka złość. A co ze mną? A co ze mną? Ja tego nie mam, czy to, co masz ty. Bo tutaj jest taka, tak jakby tutaj ta najbliższa przyszłość jest pokazana, że tutaj ktoś wybiera i to wszystko idzie w stronę zwycięstwa, a ta druga strona tak jakby zostaje z niczym. Ma takie poczucie, to zostałem z niczym i wciąż czekam. Ósemka mieczy, siła, czwórka buław. Dajcie czas tej sytuacji tutaj. Dajcie czas. Ósemka mieczy. Tak jakby rozwiązywanie jej już teraz w lutym na takiego chybcika nic nie przyniesie. Jest ósemka mieczy. Ta druga strona musi po prostu poczekać jeszcze trochę, aż wejdzie w jakąś relację, albo wejdzie w jakąś, aż będzie nowy pracownik, aż będzie ktoś nowy do spółki, albo po prostu ktoś, kto sobie poukłada to życie. Musi troszkę poczekać. Być może tutaj jeszcze zobaczymy, jaki rezultat. Być może już w lutym, ale bardziej pod koniec. Czyli trzeba będzie poczekać po prostu i przyspieszanie niczego nie da. Jest siła, czwórka buław, po prostu Jeżeli to jesteście wy, co tutaj macie to zwycięstwo i budujecie coś, to sobie po prostu cieszcie się tym i budujcie. Bo do tej drugiej strony też przyjdzie to szczęście, ale trzeba będzie musiała na nie po prostu poczekać. Wasze nastawienie, król buław. No jest taka chęć działania. Jak już powiedziałem A, to chcę powiedzieć B. Już zdecydowałem się odsunąć od kogoś, zdobyłem tą niezależność, jest po prostu jest dla mnie ważna, to chcę dalej działać. Chcę dalej działać, chcę z tego korzystać, chcę to wszystko po prostu, chcę się tym cieszyć. Takie macie nastawienie, chcę się tym cieszyć. Dwójka mieczy, głupiec. I tutaj zobaczcie, macie takie nastawienie. Nie chcę, żeby mi cokolwiek po prostu za tą radość zabierało. Nie chcę mieć wątpliwości, głupiec. Coś nowego w moim życiu się zaczyna po prostu i nie chcę mieć wątpliwości. Nie chcę mieć, żeby mi właśnie, to jest taka energia, żeby mi ktoś tej radości, ktoś mi na przykład, nie chcę, żeby mi ktoś tą radość zabierał. Mhm. Co z zewnątrz w takim razie, drogie barany? Diabeł. Tak jakby, słuchajcie, jest taka energia, że ktoś z tą, dam ci tą przestrzeń, niezależność po prostu, jeżeli potrzebujesz tą przestrzeń, dam ci tą przestrzeń, tak jakby ktoś się pospieszył z tym, z tą deklaracją. No, taka jest energia, czyli z zewnątrz jest tak, ach, dałem baranowi tą przestrzeń i tak jakby tutaj, słuchajcie, też czuję, że po prostu, no bo ja robię horoskop dla Was, drogie barany, więc tutaj, jeżeli Wy sobie coś postanawiacie i chcecie to zrobić, to po prostu to realizujecie, więc z zewnątrz jest takie niezadowolenie, ale też tak czuję, że tak, że to jest ktoś, kto niewiele może. Koło fortuny, dziewiątka mieczy, no i właśnie jest taka energia, no. Świat, po prostu to po prostu to wszystko się zadziało. Z zewnątrz jest taka energia, że ktoś nie ma na to wpływu. Jest koło fortuny świat, to po prostu ten cykl się już rozpoczął nowy i czy ktoś się tym martwi, czy nie, to tutaj jest as mieczy, to jest taka energia, trzeba się po prostu z tym pogodzić. Tutaj baran postanowił i tak zrobił. Chyba że to jesteście po drugiej stronie, to po prostu to jest ktoś, kto tak zrobił, wydaliście to sobie przestrzeń i ta energia z zewnątrz to jest właśnie wasza energia, że wy po prostu wiecie, że tutaj mimo tego, że macie takie poczucie, że pospieszyłem się z tym, że gdybym teraz miał tak robić, postanowić, to bym tak nie zrobił, no to tutaj przy tych kartach jest pokazane, że tutaj ten cykl już się rozpoczął. I żeby tak jakby no nie wysyłać tej toksyczności w stronę tej osoby. No, jest świat, żeby się tym nie martwić, a mieczy, żeby przyjąć to do wiadomości. No się zadzieje u Was. Nadzieje lub obawy, ósemka kielichów. No wy zobaczcie, to jest nadzieja lub obawy, to po prostu to się dzieje, to jest taka energia cały czas. Tutaj to się dzieje, tutaj od kogoś się uniezależniacie i to po prostu to się dzieje. I tutaj nawet jeżeli to tak jest, tak jak te karty pokazały, nawet jeżeli ktoś by chciał was zatrzymać tak jakby trochę na siłę, wbrew wam, no to niczego nie zmieni, bo przy karcie ósemka kielichów tutaj już nie ma nic. Ono się nawet nie ogląda, bo po prostu tam już nie ma nic. Wszystkie te kielichy po prostu już zostało z nich wypite. Są puste. Nie ma nic, nie ma uczuć.
Rycerz denarów, karta gwiazdy. Zobaczcie, Wszechświat Wam pomoże się z tym pogodzić. Po prostu. Lub pomoże tej drugiej osobie. Jeżeli macie takie obawy, że to jest ktoś, kto się będzie trudno się będzie tej osobie z tym pogodzić, no to z czasem tak, z czasem będzie lepiej. Z czasem będzie lepiej, z czasem będzie łatwiej. Siódemka kielichów, karta gwiazdy. Wszechświat pomoże, Wszechświat o to zadba, żeby to po prostu, żeby to szło, bo tutaj to jest coś, co się po prostu zadziewa już. Tutaj są czyjeś plecy, albo wasze, drogie barany, albo po prostu czyjeś. Że to już nie stoi przodem do was, tylko jednak tyłem. I trzeba w tej sytuacji najlepsze jest po prostu, żeby zrobić tak, żeby ta osoba, która dostała przestrzeń, podejmuje swoje decyzje, bo ich potrzebuje, to żeby nie zepsuć do końca tej relacji lub tej współpracy. O to tutaj chodzi w lutym. No, bo to się po prostu zadziewa, więc Wszechświat pomoże uspokoić te emocje i pokazać, że to jest droga dobra dla wszystkich. Jaki rezultat? Czwórka denarów. Ustabilizuje się ta sytuacja. Taki jest rezultat. To jest bardzo dobra energia, słuchajcie. To jest też energia, z którą będziecie wchodzić do marca. Ustabilizuje się. Unormuje się, ustabilizuje się. Dziewiątka kielichów, rycerz kielichów, paź mieczy, dziewiątka denarów, cesarz, arcykapłanka. Że to jest takie poczucie, że to się dla wszystkich dobrze skończy. O, to się dla wszystkich dobrze, że unormuje się, ustabilizuje się, że tutaj i wy, drogie barany, będziecie się cieszyć spełnionym swoim marzeniem. Jest paź mieczy, dziewiątka denarów, cesarz i arcykapłanka. Ktoś, tutaj też jest takie przesłanie dla was, że ktoś może być, tak pod koniec miesiąca może się o tym dowiecie, albo po prostu taka dodatkowa informacja, że może być ktoś po prostu zainteresowany tym wami, ale tak na poważniej, tak bym to odczytała, zobaczcie. Można to odczytać jako tak, że to jest ktoś, kto jest zajęty, ale z tego rozkładu to nie wynika, więc tutaj jest ta dziewiątka kielichów, rycerz kielichów. Może poznać was ktoś. I teraz zobaczycie po prostu, czy to dotyczy was, czy tej drugiej właśnie strony tutaj. Że to jest ktoś, kto na początku był zainteresowany wami jako, nie wiem, jakiś taki romans, taka przyjemność, rycerz kielichów, spełnione marzenia, czyli po prostu jest bardzo przyjemnie, miło i tutaj ktoś tak jakby bardziej się, coraz bardziej się będzie wami interesował. No, taka energia tutaj wskoczyła. Królowa kielichów, trójka kielichów, Dwójka kielichów, no właśnie, że tak zobaczcie, z trójki kielichów, dwójka kielichów, czyli tutaj to może być, no może, muszę o tym wspomnieć, że to może być ktoś, kto jeszcze był w jakiejś zależności właśnie. Jeszcze teraz mi taki inny wątek tutaj wchodzi, w jakiejś zależności ktoś był i ten ktoś się uniezależnia od kogoś. Może tak być, kochani. I teraz tak, moi drodzy, jak po prostu do tej czwórki buław rezonowało to z wami, jesteście w takiej sytuacji, to tak jakby ta część jest dla kogoś innego. Chyba że to wam się wszystko łączy. Na siłę tego nie łączcie, bo to jest tak jakby dodatkowa informacja właśnie. Być może podsumowująca cały ten rozkład po prostu. Tutaj jest ktoś, kto, gdzie na początku mieliście jakieś takie delikatne z kimś spotkanie, jakaś taka przyjemna, miła energia i to jest ktoś, kto jest bardzo zainteresowany wami i dlatego wychodzi z jakiejś zależności z kimś. Uniezależnia się od kogoś. No. I tak jak właśnie, zobaczcie, jest królowa kielichów, czyli tych uczuć jest w waszą stronę coraz więcej i z tej trójki, gdzie was było za dużo, jest dwójka. No. Czyli to może być podsumowanie. I może o to chodzić właśnie w lutym, o tą niezależność, że to jest ktoś, kto się uniezależnia i cały ten proces, to wszystko, o czym mówiłam, to po prostu zadziewa się z tym człowiekiem. Chyba że to wy się uniezależniacie po prostu od kogoś. Bo jesteście w zależności z kimś, a poznaliście kogoś, gdzie tutaj wam serce mocniej zabije lub zabiło do kogoś. No. Czyli efekt jest taki, że zamiast trzech osób są dwie. Król denarów, dwójka denarów, wieża, cesarzowa. No. Czyli to dosłownie po prostu, jak były dwie możliwości, jest wieża i cesarzowa, to jedna odpada. Jedna odpada, zostaje tylko jedna, król denarów. Jest jakaś decyzja. Ktoś się decyduje. No i tutaj, drogie barany, wygląda na to, że na was się decyduje. No, takie zakończenie, słuchajcie, podsumowanie. Ciekawa jestem, jak to z wami zarezonuje. Pamiętajcie, do czwórki buław, jeżeli to z wami rezonuje, to później ta końcówka, jeżeli tego nie czujecie, to nie dla was, ale może być też dla was. Może być właśnie tak, jakby tarot pokazał, skąd ta niezależność się bierze. Dlaczego to wszystko się zadziało? No, ktoś będzie z tej zależności wychodził. Pamiętajcie, czytania są ogólne, a jeszcze przesłanie wam wezmę. Odpuść presję natychmiastowych efektów. Stabilny wzrost jest bardziej wartościowy. Twoja konsekwencja jest kluczem do trwałego dobrobytu. Takie przesłanie. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne, kochani. Sprawdzajcie ascendent, księżyc, Wenus. Sprawdźcie sobie znak wedyjski. Ale zachęcam też Was do tego gorąco, żebyście tutaj w ciągu tego miesiąca jeszcze zaglądali.
Może nawet nie raz, bo tutaj jest taka energia, która, tak jak ona mnie troszkę na samym końcu tutaj to przesłanie, na samym końcu zaskoczyło troszkę, tutaj mogą niektóre sytuacje Was też zaskoczyć w lutym, drogie barany, więc zaglądajcie. amelia73.tarot@gmail.com adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego kontaktu ze mną. Serdecznie zapraszam. Wszystkiego dobrego.